Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie. Magdalena Rutkowska i energetyka. Energetyka nie na 9 2022, ale to Państwo widzicie, ile mnie pracy, ile ja mam jeszcze pracy przed tym, niż wyemituję energetykę, bo to wszystko ja muszę po prostu jeszcze opisać. Czyli moja praca to nie jest tylko praca, kiedy mnie widać na ekranie, ale również przynajmniej 15-20 minut przed energetyką zajmuje mi wpisanie i uruchomienie filmiku na YouTubie, tak? No i teraz na przykład już zmieniłam, dziękuję bardzo Pani Mario za czujność, ale też sama się zorientowałam, że nie napisałam tytułu takiego pierwszego, już zmienione, ale tak jak mówię, mnie jeszcze nie widać, a już muszę być jak gdyby czujna, różne rzeczy muszę wpisywać. Dobrze, kochani. Więc witam Was w energetyce na 18, mam nadzieję, że ja dobrze napisałam na 18, a nie na 17. Zaraz jeszcze, słuchajcie, zobaczę. Dobrze, czyli jak najbardziej na 18 stycznia. I słuchajcie, z dobrych rzeczy to jest bardzo dobra wiadomość, to co powiedziałam, że sprawy ruszą jak z bicza strzelił do przodu. I teraz dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że o godzinie 13:11 Merkury wchodzi w ruch prosty. Czyli jeżeli macie jakieś sprawy do załatwienia z gadaniem, tak, żeby się dobrze sprzedać, oczywiście w tym aspekcie pozytywnym, żeby coś załatwić, żeby coś ruszyć do przodu, to już wtedy, najlepiej po 13:11, kiedy Merkury jest już w ruchu prostym. Co prawda można powiedzieć później o 15:44 Słońce jest w koniunkcji do Plutona. Słońce koniunkcja Pluton i to jest tak jak gdyby taki aspekt, oczywiście uważać na drogach i na nieprzewidziane wydarzenie, ale różnego rodzaju nieprzewidziane zdarzenia, czy we własnej głowie, czy bo się zadzieją, mogą nas transformować. Natomiast na pewno o tej godzinie uważać i około tej godziny uważać na drogę. Co jeszcze jutro mamy? Jutro mamy bardzo, bardzo ładny aspekt, Księżyc trygon do Jowisza, aspekt nocny, więc jeżeli ktoś po nocy nie będzie spał, chciałby płodzić umysłowo czy zawodowo różne rzeczy, czy zrobić z kimś spotkanie i mieć burzę mózgów, to też wspaniały czas, bo właśnie dzięki Księżyc trygon Jowisz można coś fajnego wymyśleć, co może zrewolucjonować najbliższy czas. Może czas w każdej jednostce, tak? Może nie na zasadzie wymyślenie leku, no nie wiem na co można wymyśleć, tylko bym powiedziała na taki zmieniający nasze podwórko. No i jeszcze, kochani, Gorszy układ, gorszy układ, gorszy układ. Księżyc, opozycja do Marsa o 8:38, co to oznacza? Uważać na relacje damsko-męskie i też my sami dla siebie możemy być dość nieczytelni, tak? Więc tak to wygląda. O, dobrze, dobrze, dobrze. Urodziny Natalii. Natalię znam od wielu, wielu lat. Natalko kochana, dużo zdrowia i słodyczy. Magdalenka, myślę, że nie tylko Magdalenka, ale wiele osób z grupy Czary Mary, które Tobie życzą, więc wszystkiego najlepszego, Natalko kochana. I dla Ciebie piękna karta, myślę, że bardzo, bardzo dobra na urodziny, na zewnątrz, bardzo dobra i prawdziwa. Archanioł Jofiel mówi, wyjdź na dwór, zaczerpnij świeżego powietrza i połącz się z naturą, by uwolnić się od napięcia i zyskać nowe, twórcze pomysły. Odłożę, Karolinka, kartę i Wam wyślę zdjęciem. Bardzo, bardzo. Myślę, Natalka, że strzał w dziesiątkę i jak gdyby ten rok, czyli od urodzin do urodzin, powinien być właśnie pod takim hasłem wyjdź Natalia na zewnątrz. Dobrze, dzisiaj słuchajcie też Elemental Wisdom Tarot, bo go lubię. Tak jak mówię, muszę sobie u Kuby zamówić mniejszą talię, żeby było mi się lepiej tasować. I nie wiem, czy nawet klientom takim osobistym będę wróżyła, może nawet tą talią. Ja jeszcze tylko powiem, na 31, jeszcze cały 31 styczeń, ostatni dzień, kiedy można stawiać horoskop taki na poszczególne znaki zodiaku, więc jeżeli ktoś jeszcze chciałby mieć drogowskaz na cały rok, bo niektóre osoby tylko sobie raz do roku u mnie stawiają prywatnie karty i to jest właśnie horoskop z kart Tarota, jeszcze 31 cały mam wolny, więc jeszcze kilka osób się zmieści, więc po energetyce można do mnie dzwonić. Dobrze, dzisiaj zaczynam od ryby, od ryb, co dla ryb, co dla ryb, co dla ryb jutro. O, dla ryb wisielec. I teraz tak, drogie ryby, co oznacza wisielec? Po pierwsze, wisielec oznacza różnego rodzaju opóźnienia, więc jutro możecie napotkać różnego rodzaju opóźnienia, zależne i niezależne od Was. Więc jeżeli macie jakieś prace, takie bym powiedziała, do zrobienia na konkretną godzinę, to zróbcie wcześniej, bo coś może skomplikować. Jeżeli macie gdzieś jechać na daną godzinę, to też z domu wyjedźcie wcześniej. No i nieraz mogą być to takie melancholijne nastroje wisielcze. Co dla barana? Dla barana szóstka mieczy. Dużo mówiłam wczoraj o tej karcie przy okazji któregoś znaku i pokazywałam ten zakrwawiony welon. Ta karta mówi, że drogie barany, zostawcie za sobą wszystko to, co was blokuje, również rany, cierpienie, nie roztrapujcie ran, tylko z nową, pozytywną energią, tak jak ruch do przodu Merkurego, idźcie swoim życiem, mając nadzieję i wizję i cel przyszłości. Jeżeli jeszcze się nie zapisaliście na webinar o celach, który będzie w niedzielę, więc prawie każdy może oglądać, to jeszcze jest wolnych 6 miejsc. Może to dla Was wskazówka, żeby znaleźć cel i umieć go, można powiedzieć, zrealizować. Ja jeszcze Wam coś powiem, bo kartę urodzinową, którą Natalce wyciągałam, to Wy powinniście wiedzieć. Jeżeli oglądacie mój program przez kilka lat, to zdarzyło się tak, że 2 razy w Dzień Dziecka właśnie to Natalka, piękna, jasnowłosa dziewczynka, bardzo mądra, prowadziła program. Czyli gdyby ktoś chciał zobaczyć, to może na 1 czerwca energetykę z 2 lat w tył lub 3 nawet i zobaczy, jaka piękna Natalka, to tak na marginesie. Co dla byka? Co dla byka na jutro? Na jutro szóstka pucharów, czyli karta wspomnień, wspomnień, rozmarzenia, sentymentu, gdzieś tam przewijania się przeszłości w waszym życiu. Może trzeba do kogoś z przeszłości zadzwonić, może trzeba coś ugotować, można powiedzieć, co przypomni przeszłość, więc dogadzajcie sobie miłe rzeczy, wspominajcie i odzywajcie się do ludzi, z którymi mieliście do czynienia, może o nich z braku czasu zapomnieliście, może warto odnowić kontakty. Teraz bliźnięta, bliźnięta. Dla bliźniąt król pucharów. Król pucharów daje dużo uroku osobistego, więc jutro bliźnięta będą miały mnóstwo uroku osobistego i myślę, że zrobią wrażenie na niejednej osobie. Nawet jakby chciały trochę czarować, nie powiem kłamać, to też im się powinno udać. Sprawy związane z twórczością albo ładnością, albo mężczyznami będą dla nich ważne. Idziemy dalej, co dla raka, co dla raka, co dla raka. Dla raka, kochani, Paź mieczy. Paź mieczy jest dobrą kartą, mówiącą o tym, że będziecie dużo myślały raki, dużo gadały, dużo z innymi się komunikowały i na to jest dobry czas, żeby gadać, uczyć się, zdawać egzaminy i zadbać o dzieci, a jeżeli dzieci nie macie, to o własne dziecko wewnętrzne i może coś cudownego, dobrego, bardziej bym powiedziała dla intelektu, a nie dla ciała, zrobić. Dobrze. Co dla lwa? Dla lwa, zobaczcie, jaka piękna królowa pucharów, czyli lwy jutro będą piękne, będą miały mnóstwo uroku osobistego i nic nie będą musiały robić, tylko zrobić maślane oczy i wszystko im się uda. I podobnie jak przy królu pucharów, jest to karta artyzmu, ładności, upiększania i nawet bym powiedziała takiego trochę zaciekawienia, być może pójścia w to, czy bardziej zainteresowania się tym, co nienamacalne, czyli super. Dobrze, jeszcze tylko powiem, kochani, że dzisiaj jest mi nie zimno, <laughs> wczoraj było strasznie zimno, kaloryfer rozkręciłam, ciepłej herbaty z sokiem się napiłam, już było mi lepiej. Bardzo dziękuję pani Babilon, ja jeszcze nie polubiłam komentarza, ale jak nie polubiłam komentarza, to znaczy, że jest on dla mnie też bardzo ważny i muszę sobie przepisać albo wydrukować, bo jest ważna informacja z tym olejkiem cynamonowym. Ale nie miałam nawet olejku cynamonowego, ale za te inne sposoby bardzo dziękuję, zresztą wszystkim, co podpowiadali. Co dla panny? Dla panny też piękna karta, słuchajcie, też same piękne karty wyciągam, bo ja piękna, bo talia piękna, dziewiątka pucharów. Niektóre panny będą tęskniły za samotnością, albo po prostu będą jej potrzebowały, albo trochę, bym powiedziała, problematycznych, mam nadzieję, że nienormalnych, ale problematycznych osób na przykład troszeczkę unikały i dobrze, jest na to czas, żeby w samotności rozkoszować się fajnymi rzeczami, żeby w samotności cieszyć się tym, co mamy, żeby w samotności tworzyć, projektować dalszą przyszłość i tak afirmować, żeby była ona jak najpiękniejsza. Super panny. Co dla wagi? Dla wagi albo w kręgosłupie będzie strzykało, albo z różnymi sprawami pod górę się szło. Czyli dzień jak dzień do przodu różne sprawy będą szły, ale albo Wam się dużo rzeczy zebrało i po prostu trzeba będzie to odgruzować, albo po prostu można powiedzieć, no trzeba będzie się troszeczkę nasiłować, nagimnastykować, żeby różne rzeczy załatwić, ale jesteście w stanie załatwić. Przy tej karcie takie hasło, czy nie biorę zbyt wiele na siebie i takie zdrowotne, jak wygląda sprawa z moim kręgosłupem, może trzeba powiedzieć stop, poćwiczyć albo na jakiś masaż iść.
To mieliśmy wagę. Co dla skorpiona? Dla skorpiona, o, karta wróciła i dla skorpiona wrócił wisielec, więc to jest pokazane, że karty wracają i taką samą moc mają. Wisielec. I teraz oczywiście wisielec może być nastroje melancholijno-depresyjne, wisielec może mieć opóźnienia, a może niektóre skorpiony powiedzą, mam wszystko w 4 literach, mogę sobie pozwolić na nie ma nikogo w domu, na taką zabawę, uwielbiam się w tą zabawę bawić i wtedy ja na przykład nie odbieram telefonu, jak ktoś dzwoni, puka, to też nie odbieram, jak nie miałam psa, to w piżamie cały dzień wchodziłam, a teraz jak mam psa, to już muszę się ubierać i z psem wychodzić, ale tak to się bawiłam, nie ma nikogo w domu i miałam taki dzień bałaganu, dzień takiego, bym powiedziała, jak z dzieciństwa, jak z filmu, nie ma nikogo w domu czeskiego, tak? Być może skorpiony mogą się tak pobawić, natomiast uważać skorpiony, jeżeli już na poważnie, to trochę na stan emocjonalne i żebyście się wyrabiały w czasie. Co dla strzelca? Dla strzelca karta księżyc. Tu jest piękna, niektórzy kochają księżyc, a niektórzy nie lubią. Ja nie lubię. Ale generalnie na pewno jest dobra do rozwoju wewnętrznego, dobra do pracy z podświadomością, dobra do projektowania przyszłości, natomiast troszeczkę uważać na wszelkiego rodzaju iluzje i również zazdrość i może nawet nieszczerość ze strony raczej kobiet. Co dla koziorożca, co dla koziorożca? Mi dzisiaj karta się spełniła, sprawdziła, miałam bardzo dobrą kartę. Karta Sprawiedliwość. No i wiem, że u mnie się sprawdzi, bo miałam dzisiaj księgowego zrobić i nie zrobiłam dokumentów do księgowego, więc pewnie jutro będę robić. No i też czyli sprawy związane z papierami, dokumentami, może sądami, urzędami dla niektórych koziorożców będą ważne. Natomiast dopilnować, uporządkować dokumenty, no i jutro postępować zgodnie z literą prawa, nie kłamać. I ta karta mówi sprawiedliwości stanie się zadość, więc jeżeli się napracujecie, to odpowiednią nagrodę dostaniecie. Jeżeli będziecie się nie leniwili, to adekwatnie do tego też. Dobrze, i ostatni znak na jutro, wodnik. Dla wodnika siódemka buław. Siódemka buław tutaj całkiem ładna. Całkiem ładna. Aczkolwiek siódemka buław w takich normalnych tary mówi, trzeba odeprzeć atak, tak? Atak, bo może trzeba będzie trochę zawalczyć z sobą, robić coś, czegoś nie robić. Atak, bo może trzeba będzie mocniej pomyśleć, głębiej, jak różne problemy rozwiązać, skupić się na sobie. Każda siódemka, nawet negatywna siódemka mieczy, mówi skupić się wewnętrznie, rozwiązanie, nawet jeżeli jest aktywna, tak jak buławy, ale nieraz rozwiązanie przyjdzie z zewnątrz, może nie siłą, a intelektem, pomimo że nie jest to karta mieczy. No i to tyle, słuchajcie. I to tyle, no i to tyle.
Czy ktoś jeszcze oprócz Natalki ma urodziny? Jeżeli ktoś ma, to bardzo proszę. Wsparcia kanału nie było żadnego, więc dziękczynnych nie wyciągam. Urodzin nikt nie zgłasza, to kochani, do jutra. Ja jutro będę chciała zrobić, bo nawet się zastanawiałam, czy teraz nie zrobić energetyki, ale jutro rano zrobię, znaczy rano, myślę, że do południa zrobię, bo wieczór chcę mieć wolny i nie wiem, taką mam ogromną chęć i może tak zrobię. Ja bardzo lubię kino, pamiętacie? I właśnie kiedyś Wam mówiłam, opowiadałam, że miałam kartę Unlimited do Cinema City i chodziłam nieraz na dwa filmy pod rząd. Co prawda przejrzałam repertuar i teraz mało w ogóle filmów jest i trudno zostać na dwa pod rząd, przynajmniej tak jak popatrzyłam szybko, ale ta karta właśnie roczna wcale nie jest taka droga, zważywszy, że bilet do kina kosztuje chyba 26 zł, a karta w Warszawie miesięczna 45. Nawet nie wiem, kurczę, czy na Warszawę nie taniej niż przed COVID-em, bo mi się wydawało, że chyba 50 kosztowała, więc tak się przybieram, żeby kartę kupić i jeździć sobie do kina przynajmniej raz w tygodniu. Ja nawet lubiłam takie późne seanse o 22, gdzie kino było prawie puste i oglądałam właśnie takie niesamowite filmy i ten dźwięk, bo bym powiedziała, telewizor, Netflix, wszystko pięknie, ale ten dźwięk co w kinie, ta atmosfera, już niekoniecznie popcorn, robi swoje. Pa kochani, dziękuję za dzisiejszy czas. Dobranoc, jutro w ciągu dnia się zobaczymy. Pa.